Wróciłam z Kopenhagi po 2 tygodniach wyczerpujących negocjacji, z dumą, ale i zmęczeniem głęboko zakorzenionym w kościach, marząc o własnym ogrodzie, ciszy, kieliszku wina i samotności w miejscu, które zawsze było dla mnie czymś więcej niż domem, było dowodem na wszystko, co osiągnęłam, pomimo braku wsparcia ze strony mojej rodziny, szczególnie matki Ireny i brata Eryka, którzy od zawsze traktowali mnie jak kogoś obcego, jakby sukces, na który pracowałam latami, był obrazą ich lenistwa i ciągłego oczekiwania, że życie poda im wszystko na tacy. I choć wiedziałam, że powinnam trzymać się od nich z daleka, za każdym razem łudziłam się, że może jednak coś się zmieni, że może zauważą, ile mnie kosztowało dojście tu, gdzie jestem. Ale kiedy podjechałam pod dom, od razu poczułam, że coś jest nie tak, samochody stały wzdłuż ulicy, niektóre na moim trawniku. Muzyka dudniła zza ścian, a przed drzwiami wejściowymi stała grupka ludzi z plastikowymi kubkami, śmiejąc się i rozmawiając, jakby byli u siebie, a ja stałam z walizką w ręku i patrzyłam na mój własny dom, jakby został porwany przez ludzi, których nigdy nie zaprosiłam, których nie znałam, a potem weszłam do środka i doznałam czegoś, czego nie da się opisać słowami. W środku było prawie 90 osób, niektóre rozsiadły się na moich meblach, dzieci biegały po schodach, ktoś tańczył w moim salonie, a moja matka stała w kuchni, wydając polecenia dwóm kobietom w fartuchach, jakby była gospodynią wieczoru, i kiedy mnie zobaczyła, zmarszczyła brwi i powiedziała chłodno: myślałam, że wracasz w niedzielę. A mój brat Eryk tylko wzruszył ramionami i rzucił: miałaś być w Danii jeszcze 2 dni. I wtedy coś we mnie pękło, bo nie tylko urządzili spotkanie rodzinne w moim domu bez mojej zgody, ale nawet nie zamierzali przeprosić, nie czuli, że zrobili coś złego, a gdy zapytałam, jak weszli, odpowiedzieli bez wahania, że użyli klucza awaryjnego, który kiedyś dałam matce na wszelki wypadek, a teraz wykorzystali go, by zamienić mój dom, ten, który odziedziczyłam po dziadku, który zostawił mi go z pełnym zaufaniem, w miejsce, gdzie świętowali swoją własną wersję rodziny, z której mnie wykluczyli, bo przecież od zawsze byłam tą inną, tą, która za dużo pracuje, za dużo wymaga, za bardzo chroni swoją przestrzeń, a ja stałam tam, wśród tego zgiełku, patrząc na zadeptany dywan, przesunięte meble, ślady tłustych palców na moim pianinie i rysy na biurku dziadka, które było jego dumą, i wiedziałam, że nie mogę tego puścić płazem, że jeśli to zaakceptuję, już nigdy nie odzyskam swojego miejsca, swojej godności, więc nie krzyczałam, nie wszczynałam awantury, nie żądałam wyjaśnień, po prostu wyszłam z walizką, zatrzymałam się w hotelu i jeszcze tej samej nocy zadzwoniłam do agenta nieruchomości, który kilka miesięcy wcześniej zapytał mnie, czy nie chciałabym sprzedać domu, bo miał klienta gotowego zapłacić gotówką, i kiedy usłyszał mój głos, powiedział tylko: oferta wciąż aktualna, a ja Odpowiedziałam, sprzedajemy. I 2 dni później podpisaliśmy dokumenty. Dom poszedł za 2,1 miliona dolarów. A kiedy moja matka dowiedziała się o tym, stała już na progu mojego nowego mieszkania, z łzami w oczach, krzycząc, że odebrałam im coś, co należało do całej rodziny, że dziadek na pewno nie chciałby, bym tak postąpiła. Ale ja spojrzałam jej w oczy i powiedziałam spokojnie. Dziadek zostawił ten dom mnie, bo wiedział, że tylko ja go uszanuję. Wy pokazaliście mu i mnie dokładnie, jak bardzo się mylił w waszej ocenie, i zamknęłam drzwi, wiedząc, że to, co zrobiłam, nie było zemstą, było uwolnieniem, krokiem w stronę życia, gdzie moje granice są święte, gdzie nie muszę udowadniać, że zasługuję na szacunek, bo po raz pierwszy przestałam go błagać, a zaczęłam wymagać. I chociaż przez pierwsze dni po sprzedaży domu czułam pustkę, którą trudno było zapełnić, bo każdy zakątek tego miejsca był nasycony wspomnieniami z dzieciństwa, z rozmowami z dziadkiem Kazimierzem, z chwilami, kiedy uczył mnie cierpliwości, kiedy pokazując mi, jak ręcznie polerować stary mosiądz, mówił: ludzie będą próbować cię przyspieszać, ale wartościowe rzeczy potrzebują czasu. Nie poddawaj się presji byle jakości. A ja chłonęłam te słowa, nosząc je ze sobą przez lata, nawet wtedy, gdy mama wciąż powtarzała, że powinnam znaleźć sobie męża, a nie kariery, że kobieta nie powinna samotnie inwestować w nieruchomości, że to mężczyzna powinien prowadzić dom, a nie córka, która nigdy nie potrafiła się wpasować w żadne z rodzinnych świąt, która zawsze miała własne zdanie i odwagę, by się nim dzielić, i nawet wtedy, gdy Eryk roztrwaniał pieniądze, które dostawał od niej na kolejne nieudane pomysły biznesowe, ona nigdy nie była dla niego tak surowa jak dla mnie, bo ja przypominałam jej o tym, co sama mogła osiągnąć, gdyby tylko nie zrezygnowała z siebie w imię życia, które ktoś inny dla niej zaplanował. Ale teraz, kiedy siedziałam w swoim nowym, skromnym mieszkaniu, z kontraktem sprzedaży domu oprawionym w ramkę na biurku, wiedziałam, że decyzja, którą podjęłam, była jedną z najważniejszych i najbardziej bolesnych w moim życiu i że choć cena emocjonalna była wysoka, odzyskałam coś znacznie cenniejszego: siebie, własną przestrzeń, prawo do decydowania, kto ma do mnie dostęp. I po raz pierwszy od wielu lat czułam, że oddycham pełną piersią, że nie muszę się tłumaczyć, dlaczego nie chcę na kolacji rodzinnej, gdzie przez całe życie byłam traktowana jak narzędzie, które ma dać radę i pomóc, ale nigdy jak ktoś, kto może potrzebować zrozumienia. A gdy nadeszła wiadomość od nowego właściciela domu, młodego inwestora imieniem Patryk, który z szacunkiem podszedł do historii budynku i zapytał, czy może zachować stare listy dziadka, które znalazł w skrytce za półką w bibliotece, poczułam, jak łzy same napływają mi do oczu, bo wiedziałam, że chociaż miejsce zmieniło właściciela, pamięć o dziadku w nim przetrwa i że dom nie został zniszczony, lecz od teraz będzie istniał jako symbol mojej siły, mojej granicy i mojej decyzji, która przerwała spiralę emocjonalnego wykorzystywania i choć przez kilka tygodni panowała cisza. Żadnego telefonu od matki, żadnej wiadomości od Eryka. Potem zaczęły pojawiać się pogłoski. Najpierw od ciotki Krystyny, potem od kuzynki Magiedy, że moja rodzina opowiada wszystkim, że sprzedałam dom ze złości, że zrobiłam to na złość, że nie potrafię wybaczać, że jestem zimna, wyrachowana i samolubna, a mnie nie zaskakiwało nic z tego, bo wiedziałam, że od dawna w tej rodzinie najgorszym grzechem było powiedzenie nie, postawienie granicy i że w ich oczach lepiej było się poświęcać do końca niż raz powiedzieć mam dość, ale ja już nie chciałam być ofiarą, która nosi ich ciężary na plecach, bo przez lata starałam się udowodnić swoją wartość, płacąc rachunki, ratując ich z długów, naprawiając błędy Eryka, wspierając matkę, nawet kiedy ona nie widziała nic poza sobą. A teraz, kiedy zobaczyli, że mogę odejść, że mogę wyciągnąć kartę i zapłacić nowy początek gotówką, poczuli strach, bo ich największą bronią była moja lojalność, a teraz ją stracili, więc przyszła Irena pod moje nowe drzwi, z oczami spuchniętymi od płaczu, z narzuconym płaszczem, który wyglądał, jakby nie widział pralki od tygodni, i powiedziała drżącym głosem, że Eryk znów stracił pracę, że właściciel mieszkania, do którego się przeniesieli po mojej sprzedaży domu, wyrzucił ich za niepłacenie czynszu, że potrzebują tylko $3000, może 4, żeby wpłacić zaliczkę i kaucję. I chociaż przez sekundę zawahałam się, bo wiem, co znaczy nie mieć dachu nad głową, to potem przypomniałam sobie każdą noc, gdy płakałam sama, gdy nie odbierali telefonów, gdy nie interesowało ich, co się dzieje ze mną, jeśli nie przynosiłam pieniędzy. I spojrzałam na nią z czułością, ale i stanowczością, mówiąc, nie dam wam pieniędzy, ale mogę pomóc znaleźć instytucje, które wam pomogą, jeśli tylko będziecie gotowi coś zmienić. I wtedy zobaczyłam na jej twarzy to, co znałam od dziecka, rozczarowanie, gniew, poczucie, że jestem niewdzięczna, że się wywyższam, że gardzę nimi, bo nie dałam kolejnej transzy do przejedzenia. I kiedy trzasnęły drzwi, a ona odeszła bez pożegnania, usiadłam na podłodze mojego mieszkania i poczułam coś, czego wcześniej nie znałam, spokój, bo wiedziałam, że po raz pierwszy nie zdradziłam samej siebie. Nie miałam już łez, które mogłabym przelać za tą rodziną, która przez całe życie wykorzystywała moje milczenie jako przyzwolenie, a moją pomoc jako obowiązek. I gdy siedziałam przy oknie, obserwując, jak ostatnie promienie zachodzącego słońca odbijają się od szyb w sąsiednich domach, dotarło do mnie, że nigdy nie byłam dla nich osobą z krwi i kości, byłam funkcją, bankomatem, kierowcą, opiekunką, doradcą, wszystkim oprócz córki i siostry, I że w ich oczach nie miałam prawa do słabości. Nie. Miałam prawa do zmęczenia, do odmowy, do złości. A teraz, kiedy wreszcie powiedziałam dość, świat, który zbudowali na mojej uległości, się zawalił, a ja patrzyłam na jego ruiny nie ze złośliwą satysfakcją, lecz z ulgą, że wreszcie przestałam go podtrzymywać własnymi rękami. I kiedy znajomi pytali mnie, czy nie żałuję, że sprzedałam dom, w którym dorastałam, odpowiadałam, że nie, bo tam dorastało moje ciało, ale dusza zawsze była gdzie indziej, ukryta, przytłumiona, niechciana, a dopiero teraz, w miejscu bez wspomnień, bez śladów czyjejś obecności, mogła się rozciągnąć i oddychać. I choć nie miałam jeszcze własnych dzieci, często wyobrażałam sobie, że jeśli kiedyś pojawi się ktoś, komu przekażę miłość, chcę, by dorastał w przestrzeni, gdzie szacunek jest fundamentem, a nie dodatkiem, gdzie nie nie jest zniewagą, tylko granicą, gdzie miłość nie oznacza uległości. I że jeśli kiedyś zbuduję dom od zera, to będzie on miał ściany wypełnione śmiechem, a nie ciężarem niespełnionych oczekiwań i dach, pod którym każdy będzie mógł odpocząć, bez obawy, że jego wartość jest mierzona liczbą przysług, które może wyświadczyć i że będzie tam miejsce na słabość, na prawdę, na odmowę, na różnorodność, a nie tylko na to, co wygodne dla reszty. I kiedy minęły 3 miesiące od sprzedaży domu, a ja nie dostałam ani jednego słowa, nie pytania, nie przeprosin, nie refleksji. Wiedziałam już, że decyzja, którą podjęłam, była jedyną możliwą i że nie chodziło o dom, tylko o to, by przerwać cykl, który trwał od pokoleń, by pokazać, że można inaczej, nawet jeśli to oznacza samotność na początku, bo samotność z godnością boli mniej niż tłum, który cię wykorzystuje. I choć czasem wieczorami przychodziła tęsknota nie za nimi, lecz za tym, co mogło być, wiedziałam, że to, co było, już nigdy nie wróci. I że lepiej patrzeć w przyszłość z pustymi rękami niż z sercem pełnym żalu. I kiedy otrzymałam kolejne wiadomości od kuzynów, ciotek, wujków, niby zatroskane, niby niewinne, próbujące mnie wciągnąć w ich narrację o rozbitej rodzinie, dziedzictwie zaprzepaszczonym przez dumę i zimnej Rachel, która zapomniała, skąd pochodzi, nie odpowiadałam, bo nie musiałam już się tłumaczyć, nie byłam im nic winna, tak jak oni nigdy nie poczuwali się do odpowiedzialności za rany, które zostawili na moim życiu. A kiedy w końcu po kilku miesiącach zadzwoniła matka i powiedziała cicho, że chciałaby się spotkać bez Eryka, bez pretensji, nie wiedziałam, czy to manipulacja, czy rzeczywiste pragnienie rozmowy, ale zgodziłam się, bo choć granice są potrzebne, nie oznacza to, że trzeba palić wszystkie mosty, więc usiadłyśmy w małej kawiarni, neutralnym gruncie, gdzie nikt nie miał przewagi, i przez godzinę milczałyśmy więcej, niż mówiłyśmy. Ale w tych chwilach ciszy było więcej prawdy niż w dziesiątkach wcześniejszych kłótni, i kiedy powiedziała przykro mi, Nie odpowiedziałam od razu, tylko skinęłam głową, bo czasem właśnie tyle wystarczy, by zacząć budować coś nowego. Nie na zgliszczach starego, ale obok, z innych cegieł, z innych materiałów, które nie łamią się pod pierwszym naciskiem, i chociaż wiedziałam, że to pojednanie może nigdy nie być pełne, że rana będzie się goić latami, a może nigdy do końca nie zniknie, to właśnie tam, przy tej filiżance kawy, poczułam coś, co przypominało spokój, nie ten wyreżyserowany, udawany, wymuszony, ale prawdziwy, cichy, który przychodzi, gdy już nic nie musisz udowadniać, gdy możesz spojrzeć w oczy komuś, kto cię zranił i powiedzieć: nie mam już siły walczyć z tobą, ale mogę iść dalej bez gniewu. I poszłam najpierw małymi krokami, potem coraz odważniej, aż w końcu zrozumiałam, że dom nie był budynkiem, który sprzedałam, lecz przestrzenią, którą noszę w sobie, a której nie oddam już nikomu, kto nie potrafi jej uszanować.